Siemano marcheweczki, w tej strony Szaku, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta po raz kolejny, w którym przejdziemy sobie Minecrafta, ale jako jakiś superbohater, a na dzisiejszy cel przychodzi Superman. Czyli dzisiaj sobie zagramy z Supermanem, przejdziemy sobie Minecrafta jako właśnie e, Superman, także okej, ubieramy sobie od razu na szybko strój, także zrob, od razu sobie strzałkę dajemy w dół. Mam nadzieję, że dzisiaj o wiele szybciej nam zajmie niż ostatnio. Jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, to polecam sobie obejrzeć, ponieważ ostatnio zginąłem tyle razy, tyle czasu mi zajęło przejście Minecrafta, że to naprawdę jest szok. Dobra, co my tutaj mamy w ogóle? Taka inna wioska, ale mamy dużo żelaza. E, mamy Tora, nie, Tora to nam się nie przyda na ten odcinek. W ogóle jak chcecie zobaczyć Tora w przyszłym odcinku, dajcie znać w komentarzach, a ja na pewno coś takiego nagram. Patrzcie, byśmy mieli cały set. O, tu Tora mamy e, ubranko, ale to nam się nie przyda. Jesteśmy w sumie ubrani, jakie mamy my supermoce? Halo, halo. Dobra, nie wiem czemu, ale od razu po chwili mi to wskoczyło. E, patrzcie, od razu mi się supermoce pojawiają, to chyba tak e, pomalutku się wszystko dzieje. Dobra, najedźmy, najedzmy się. Mamy strzelanie e, laserem z oczu. Mamy... To jest chyba latanie, tak, to jest latanie, jak widać, ewidentnie. I V to jest zamrożenie. No i pokczam. No i damy X, a X jest e, strzelanie laserami z oczu. Ale patrzcie, jak się prezentuje marcheweczka Superman. Okej, wszystko fajnie. Idźmy sobie wykopać jakieś drewienko. Tu jest jakieś drewno na szybkości. Jedzenia w sumie możemy też w sumie trochę zebrać. Dawaj tą pszenicę i lecimy. Cyk, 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 szybka opcja. I kopiemy sobie trochę drewna. Jedno drewienko, drugie drewienko, trzecie i ostatnie czwarte. Okej, cztery drewienka powinno nam wystarczyć. Szybko sobie zróbmy coś w ten sposób. Crafting. Eee, come on, come on. Tak sobie zróbmy, zróbmy sobie dwa wiaderka, bo w sumie nic innego nam się nie przyda. I teraz szukamy zbiorowiska z lawą, no bo trzeba będzie zrobić jak najszybciej. Właśnie, co ja robię? Ej, najgorzej, ja jestem noob. Przecież będę musiał mieć jeszcze kamień, żeby wykopać e, przejście do endu. Dobra, wykopałem jedenaście sobie tutaj e, kamienia. W ogóle pojawiła mi się nowa supermoc pod B. Dobra, mam wszystko na X-rayu. Łe, teraz to end, end znajdziemy na szybkości. Dobra, więc sobie teraz polećmy. Pod C mamy lot. Okej, fajnie. Wydaje mi się, że na F pięć to lepiej wygląda. Zróbmy sobie teraz kamienne rzeczy. Dobra, ale że ja jem podczas lotu. Kot. O, widzę jakieś podpalenie, tu chyba będzie lawa, tu będzie lawa na milion procent, tu lawy nie było, ale tu jest lawa i tutaj możemy skraftować nasz e, przecudowny, przewspaniały portal. Ostatnio robiłem, w miarę mi się to udało e, zrobić chyba, tak? Dobra, na szczęście całego nie zalałem, także zaczynamy, mi to trochę słabiej idzie, tak ja wiem oczywiście, ale no cóż, niestety ja się dopiero uczę, także wybaczcie mi, e, chyba to wygląda w ten sposób. Dobra, ale że ja, widzowie, prawie zniszczyłem to. Dobra, po chwili myślenia chyba to rozkminiłem. Możecie dać mi w komentarzach, jak to szybciej robić, ponieważ jak widzicie, mi to idzie mega, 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 mega wolno. Na tym czasem najwięcej, na tym tracę najwięcej czasu. E, ale cóż, ważne, że w jakikolwiek sposób mi to wychodzi. Dobra, ostatnie dwa mi zostały. Chyba wystarczy to zrobić w taki sposób, że teraz podlecę. Od góry dam sobie tak. Tak, dobra, udało się. I ostatnia lawa, proszę bardzo. Dobra, i ostatnia jest. Dobra, udało się, widzowie, także pokczampik. Teraz tylko trzeba to odkopać, niestety, bo ja dałem ciała i to zakopałem. O wiele krócej mi to zajęło niż ostatnio, ponieważ y, jesteśmy chyba na dziesięciu minutach.
Także chyba chill bomba totalna. Ej, sobie to podpalmy wzrokiem. Da się, da się. S. Lecimy po pałki blazerowe. Dobra, gdzie nas zrespiło? Czy mamy gdzieś fortecę obok? E, mały lag, niestety nie mamy fortecy. Trzeba ją sobie znaleźć. Dobra, jest forteca. Forteca na szybkości znaleziona oczywiście. Są blazy, są blazy, są blazy. Dobra. Pałeczka jest jedna. Dobra, są dwie, są dwie, są dwie. Wow, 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 ja się tak mówiąc szczerze już zgubiłem trochę. Ale nieważne, nieważne, może jeszcze tutaj coś znajdziemy. Pali, nie? A, tu się palą. Dobra, oni tu są. Siema, chłopaki. Leży jeden, leży kolejny. Ten też leży. Daj mi, daj mi, daj mi lepiej tą pałkę blazową. Nie, tu jest złoto, niestety. Pewnie się zastanawiacie, czemu nie mam tutaj pigmenów, czemu pigmenów nie robię. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, ja niestety nie mam tych e, pigmenów, bo to jest e, wersja starsza na tego moda, także nie da rady. Chcę teraz i znaleźć jakieś totalne endermany i lecimy od razu po smoka. Ja w ogóle patrzcie, ja tak nie przemyślałem trochę, mogłem inaczej wykorzystać mojego Supermana. Teraz myślę, patrzcie, ja mam przecież e, zamrożenie. O, widzicie? Mogę w ten sposób robić, mi nie była w ogóle potrzebna woda. Bez kitu, czemu ja tak tego nie zrobiłem? Dobra, jest Enderman, pierwszy od razu na strzała. Także podjeżdżamy gościa. E, dobra, róbmy go, na strzała zejdziesz? Nie, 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 nie! Nie, tam były dwie przecież perły! Czyli zaczyna się jak w poprzednim odcinku, pech za pechem. No nie no, szukamy kolejnego. Dobra, <laughs> widzowie, teraz szybki poradnik, jak można szukać szybko jako Superman Endermanów. Uwaga, patrzcie, lecimy, lecimy i wciskamy kontrol. Wow! To jest taka prędkość, że pewnie Endermany... Jest! Dwa, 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 dwa! Trzy! Trzy są! O gościu, dobra, C, ląduj. Najgorsze to, że on traci mega dużo życia. Eee, o dziwo, ja myślałem, że on jest jednak bardziej wytrzymały. Ale no trudno. Będziemy się leczyć. Come on, come on, szybko tego Endermana ładujemy. Ty, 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 bo padnę. Padnę, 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 padnę. Dobra, polećmy sobie tutaj na górkę. E, zjedzmy cokolwiek. Patrzcie, ja myślę, że Superman to jest jakimś kurczę... No nie wiem, półbogiem, czy czymś. Dobra, odrodziło mi się cztery serduszka. Wydaje mi się, że jestem teraz w stanie zabić go. Uwaga, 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 uwaga. Czy on padnie? Czy on padnie? Czy on padnie? Nie, nie padł. Niestety nie padł. Dobra, ten dostał. Chodź, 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 chodź. Daj perłę, daj perłę. Nie dał perły. Bandyta, widzowie, bandyta po prostu. E, tu był chyba jeszcze jeden gdzieś, z tego co pamiętam. Dobra, kapitanie, w tamtą stronę. Zbieramy kolejną perełkę. E, dobra, dalej idziemy teraz w tą stronę. O nie, to jest kryptonim, kryptonim, dawaj szybko, szybko. Lecimy, lecimy, szybkość na szybkości. E, tylko nie za szybko, bo to może być w sumie gdzieś tutaj. Uwaga, dobra, w tą stronę jeszcze. O, super mocy nam się odblokowało, także jest pokczam. Nie, rozbiła się, dobra, mamy jeszcze ostatnią. Także lecimy szybciutko. Kawałek do przodu. E, dajmy tutaj.
Dobra, czy gdzieś zaraz będziemy na miejscu. O, złapałem. Come on, come on, okej, do przodu, do przodu. Proszę, nie rozbij się, nie rozbij się. Rozbiła się! Dobra, ja miałem jakiegoś X-raya, prawda? Tak, miałem gdzieś. Tylko czy ten X-ray mi teraz zadziała? Halo? Uwaga, ja przestanę latać. Jest X-ray. Proszę bardzo, mamy X-raya. Mam pomysł. E, nie wiem, weźmy gdzieś się tutaj w dół przekopmy. E, może coś, może akurat. W sumie ta perła kresu tu gdzieś tutaj pękła. Dobra, wyłączmy te prześwietlenie, bo w sumie to nam niepotrzebne. I teraz kopmy się cały czas w dół. Długo jest, dobra, mamy to, jest, udało się, skrzyneczka na dzień dobry i perełka. I perełka, od razu sobie robimy oko kresu, bo na bank będzie brakowało. Obstawiam. Widzowie, teraz musicie w komentarzach napisać, ile zabraknie mi ee, o perełek kresu. Ok, kresu, oczów, ok, oczów? Chyba nie, nie wiem jak to mówić. Oczów kresu, ile mi zabraknie? Ja obstawiam, że sześć na bank, co najmniej. Dobra, teraz gdzie to jest tylko? Czy jak ja włączę teraz prześwietlenie, czy będę coś widział? Nie, nic nie widzę dalej totalnie. Nie wiem, polećmy sobie do przodu. Tu chyba raczej nie będzie na dole, ale nie wiem, dobra, już pojedźmy już do końca. Ale żadnych skrzynek nie ma. O, dobra, zejście na dół. Dobra, jest, mamy, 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 mamy. S, chłop leży, zabity. Szybka akcja. Ile brakuje? Jedno! Jedno brakuje! Dobra, dobra, S, dobra, mamy to, wskakujemy. Szybko. D, podskok. Proszę bardzo, lecimy ze smokiem. Lecimy ze smokiem, od razu wieżę rozwalamy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Wiedziałem, że to będzie o wiele łatwiejsze niż Czarna Pantera. Bez kitu. Eee, gdzie ona jest? Tutaj. Proszę bardzo. Kolejną niszczymy od razu. A, wszystkie są już zniszczone. Co tam, byczku? Co tam? E, czy ja mu w ogóle damage tak zadaję? E, pod V. E, pod V, pod V. Pod V nie działa. Dobra, ale czy uda mi się go zabić, zanim on mnie zabije? Patrzcie, nie, no jakiś szybki smok. Żart. Daj, podpalenie. Nie, podpalenie nie działa. Kurde, lipa trochę. Ale możemy go trochę poobijać. Chwilę. Czemu by nie? Okej. Na razie musimy skończyć z obijaniem, bo mało życia. I nie mogę paść, bo to po trzy serduszka bije. Dobra, daję nura, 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 ląduje, proszę bardzo. Proszę państwa. Szef wylądował, wylądował, S, S, proszę bardzo, wygrywamy. Chyba pierwszy raz. Nie, dobra, no i oczywiście nie za pierwszym razem. Dobra, odnowiło mi się trochę życia, możemy go teraz trochę pobijać. Teraz trochę go pobijajmy, pobijajmy go już do końca, do końca. Damy radę, damy radę, ostatnie dwa strzały. Goń go!
O, ale żem przeleciał. E, teraz trochę ryzykownie, ale możemy zaryzykować. Zaryzykować! Więc dobra, na szczęście to jest Superman i szybko udało mi się wrócić, bo te supermoce jednak zostają. Ale widzowie, od przyszłego odcinka robimy tak, nowa zasada. Jeśli umrę, to wtedy kończymy odcinek i odcinek się zakończa, kończy się niepowodzeniem, ale teraz możemy sobie go śmiało dobić. I na strzała to już nie będzie takie wielkie wow, no bo <laughs> miał mega, mega mało życia, także nie miał szans totalnie. A więc ja wam mordeczki dziękuję za oglądanie, pamiętajcie wystawić subika na kanale, strzelcie łapeczkę w górę, pięćset łapek w górę i kolejny odcinek właśnie się pojawia na kanale oraz dajcie mi znać w komentarzach, jakiego byście chcieli zobaczyć potwora, znaczy jakiego byście chcieli zobaczyć <laughs> potwora, superbohatera w kolejnym odcinku. Ja na pewno jakiś pomysł, najlepszy pomysł w komentarzu sobie wybiorę na kolejny odcinek. Jeśli wytrwałeś do końca, napisz Superman, a ja ci przypnę wtedy serduszko. Trzymajcie się, do następnego, siema!